Sukcesem zakończył się udział zespołów wokalnych Wolsztyńskiego Domu Kultury w Ogólnopolskim Festiwalu Piosenki Lwowskiej Tajoj, który odbył się w Lesznie.
Od kilku lat wolsztynianie przywożą, przywożą z Leszna nagrody i wyróżnienia. Zajęli już kiedyś drugie i trzecie miejsce, ale podczas tegorocznego festiwalu rozwiązał się przysłowiowy worek sukcesów.
W kategorii zespołów zwyciężyły Kębłowianki, grupa wokalna zespołu pieśni i tańca Kębłowo.
Jednak to nie wszystkie powody do radości, bowiem w kategorii solistów trzecie miejsce zajęła Magdalena Stachura-Skarpicka.
A w kategorii szkół ponadpodstawowych wyróżniono duet Wolsztynelni Aleksandrę Stachurę i Katarzynę Gorzelnik.
Tak liczne sukcesy wokalistów z Wolsztyńskiego Domu Kultury mogą potwierdzić słuszność decyzji jury, które przyznało ich instruktorce Marii Jankiewicz pierwszą nagrodę w kategorii instruktorów.
Prosimy na scenę burmistrza Andrzeja Rogozińskiego oraz dyrektora Wolsztyńskiego Domu Kultury Gerarda Jastrzębskiego oraz oczywiście panią Marię Jankiewicz. Gorące brawa, moi Państwo.
Ja chyba nie muszę przedstawiać pani Marii Jankiewicz. Zespół Fiki Miki, to tam, to tu, Wolsztynela, przygotowanie wokalne, prawda, zespołu, zespołu pieśni tańca Kębłowo. Składamy najserdeczniejsze podziękowania, gratulacje za te wyróżnienia, nagrody, a tym bardziej za zdobycie miana najlepszej instruktorki, nauczyciela w przygotowaniu zespołów na festiwalu w Lesznie Tajoj dwa tysiące jeden. Życzymy Pani Mario wielu, wielu sukcesów. Dziękujemy bardzo.